Jest UTIB.
UTIB.
I na trzeci idźmy.
Dobra. Bo winda nowa.
Tak, nie ma przejść.
Tak, adres jest. Retoryka 4.
Tak. 2009.
Trójka. Zamykamy drzwi. Niemarkowa winda UTIB z roku 2009. Raczej niemarkowa, tak wygląda.
Tak. Jak w Eurodźwigu.
O, widzisz?
To w Kieldźwigu też tak było na Skowronków 6, a klatka druga.
Tak. No.
To na tym polega takie działanie.
No. Dobra, dawaj, teraz nic nie mów, bo żeby gong mi się nagrał, dobra? Dobra, już. Dobra. Dzięki za oglądanie. To była winda na Felicjanek 4.